Faktycznie trawnik jest dobrym miejscem, żeby zaprezentować nasze kosiarki akumulatorowe. A zrobimy to na przykładzie dwóch linii. Linię urządzeń akumulatorowych osiemnastowoltowych zaprezentuję Państwu na przykładzie kosiarki trzysta osiemdziesiąt dwa L I Premium. Kosiarka ta na swoim froncie posiada już znany Państwu symbol synapsy. Dodatkowo też znajdziecie Państwo komorę z zasilającą nasz trzydziestosześciowoltowy silnik dwoma akumulatorami osiemnastowoltowymi. Akumulatory występują w o pojemności dwa i pół, cztery, pięć oraz sześć amperogodzin. Dodatkowo też znajdziecie Państwo wyłącznik bezpieczeństwa. Jeżeli przejdziemy sobie dalej, zobaczymy tutaj z góry przycisk, dzięki któremu mamy płynną regulację wysokości koszenia. Ponadto mamy kierownicę w bardzo łatwy sposób regulowaną. Wystarczy odpiąć te dwa przyciski i możemy dopasować wysokość, e, wysokość naszej kierownicy do wzrostu operatora. Kierownica wyposażona jest również w miękki uchwyt premium oraz inteligentny kokpit, na którym widzimy stopień rozładowania baterii. Baterie rozładowują się synchronicznie. Przejdźmy sobie dalej. Jeżeli przyjrzymy się dalej kosiarce, zobaczycie Państwo, że wyposażona jest w czterdziestopięciolitrowy kosz hybrydowy, na którym znajdziemy również wskaźnik napełnienia oraz specjalny język, dzięki któremu podczas wyciągania, opróżniania, e, kosza trawa nie będzie nam się wysypywała z powrotem na nasz trawnik. W zestawie razem z kosiarką znajdziemy również wkładkę mulczującą, którą w bardzo łatwy sposób zamontujecie Państwo w kosiarce, dzięki czemu uzyskujemy urządzenie mulczujące. Może kilka słów jeszcze na temat samej budowy kosiarki. Jeżeli przechylimy ją sobie na bok, zobaczycie Państwo, że na froncie kosiarki znajduje się specjalny grzebień, dzięki k-, któremu powietrze zasysane z zewnątrz wiruje razem z nożem, razem z pokosem, dzięki czemu kierowany jest do kosza, wskutek czego kosz napełniany jest w stu procentach. Dodatkowo boczne dwie osłony gwarantują zabezpieczenie nam polipropylenowego deku. Tak w kilku słowach wygląda kosiarka trzysta osiemdziesiąt dwa L I Premium. Linię kosiarek akumulatorowych Energy Flex zaprezentuję Państwu na przykładzie kosiarki Premium pięćset dwanaście L I V S W. Jest to jeden z naszych m-, flagowych modeli. Jest to kosiarka zbudowana na deku galwanizowanym. Dek jest Identycznym dekiem, który możecie Państwo spotkać w urządzeniach już znanych Państwu urządzeniach spalinowych, rozpoznawalnych. Dek wyposażony jest w system Max Air Flow, dzięki któremu zasysana trawa czy pokos, który powstaje, jest kierowany do kosza, dzięki czemu kosz wypełniany jest w stu procentach. Ale zacznijmy może od początku. Kosiarka ta, tak jak Państwo już doskonale widzicie, na froncie swoim posiada synapsę, która jest spójna z całym naszym systemem urządzeń akumulatorowych, ale nie tylko. Na froncie również znajdziecie Państwo inteligentny czujnik, który połączony jest z naszym smart cockpitem, ale o tym za kilka chwil. Na froncie znajdziemy również komorę. W komorze znajdziemy miejsce na dwa akumulatory trzydziestosześciowoltowe, które napędzają nasz silnik indukcyjny. Oprócz akumulatorów znajdziemy również czujnik, e, wyłącznik bezpieczeństwa, dzięki któremu możemy naszą kosiarkę wyłączyć. Kosiarka ta może pracować również z jednym akumulatorem, inaczej niż w przypadku kosiarek linii AL-KO osiemnaście V. Przejdźmy sobie dalej. Jeżeli spojrzymy na naszą kosiarkę od boku, znajdziemy również koła dwudziestocentymetrowe oraz duże dwudziestoośmiocentymetrowe koła z tyłu, ob-, obustronnie łożyskowane, dzięki czemu mamy łatwość manewrowania naszą kosiarką w ogrodzie. Z boku również znajdziemy dźwignię regulacji wysokości koszenia, dzięki której możemy ustawić zadaną wysokość koszenia. Ponadto dźwignia porusza się po plastikowym grzebieniu chroniącym galwanizowany dek. Ale to jeszcze nie wszystko. Kosiarka wyposażona jest również w system cztery w jednym, czyli również możemy nią podłączyć wkładkę mulczującą z, e, wkładkę bocznego wyrzutu z boku i dzięki czemu kosiarka będzie wyrzucać nam trawę również na bok. Ale to jeszcze nie wszystko. Jeżeli spojrzymy sobie na nasze urządzenie od boku, zobaczycie Państwo regulowaną kierownicę z dźwigniami, które, dzięki którym możemy pracować osoba zarówno lewo, jak i praworęczna. Inteligentny kokpit. Na kokpicie tym znajdziemy takie informacje jak łączność naszej kosiarki z apl-, aplikacją AL-KO InTouch, dodatkowo prędkość kosiarki, stopień rozładowywania się, e, naszych baterii. Baterie mogą rozładowywać się synchronicznie. Dodatkowo również też widzimy e, czy kosiarka pracuje w trybie eko, gdzie mamy niższe obroty na kosiarce, oszczędzamy wówczas e, energię, czy też nie. Dodatkowo kosiarka wyposażona jest w miękki uchwyt, dzięki któremu praca tą kosiarką jest naprawdę przyjemna i wygodna. Jeżeli spojrzymy sobie dalej na samo urządzenie, znajdziemy plastikowy, bardzo duży kosz siedemdziesięciolitrowy. Wyposażony jest w wskaźnik napełnienia kosza oraz również w specjalny język, który również znajdziecie Państwo, tak jak wcześniej powiedziałem, w kosiarkach AL-KO osiemnaście V. Język ten zapobiega wypadaniu trawy w momencie, kiedy kosz zdejmujemy wypełniony trawą. W zestawie również z kosiarką znajdziecie Państwo wkładkę mulczującą, która jest montowana w bardzo prosty sposób. Takim urządzeniem w momencie, kiedy skończymy pracę i chcemy ponownie założyć kosz, demontujemy tą naszą wkładkę mulczującą, zakładamy kosz z powrotem. Kosz montowany jest na dwóch mocnych hakach bocznych, dzięki czemu idealnie spasowuje się z korpusem, dzięki czemu mamy gwarancję tego, że cała koszona trawa będzie znajdowała się w naszym dużym, pojemnym, mocnym koszu. Ale to jeszcze nie wszystko. Jeżeli spojrzymy sobie również na przechowywanie tych urządzeń, mamy możliwość postawienia naszych kosiarek w pionie, czyli będą zajmować zdecydowanie mniej miejsca. Odbywa się to w bardzo prosty sposób. Wystarczy tak naprawdę odkręcimy nasze rączki, zdemontujemy kosz i postawimy naszą kosiarkę w, w pozycji pionowej. Dzięki pozycji pionowej możecie Państwo przechowywać nasze urządzenia zarówno w domku narzędziowym, w garażu, gdzie tylko Państwo chcecie. Ale dzięki takiej pozycji uzyskujecie jeszcze jedną dodatkową korzyść, a mianowicie klient ma łatwy dostęp do sprawdzenia stanu noża koszącego, jak i również w łatwy sposób może dojść do korpusu, który należy wyczyścić tak, aby służył jak najdłużej. W ofercie AL-KO znajdziecie Państwo szeroki wachlarz kosiarek akumulatorowych dopasowanych do różnych potrzeb i różnych budżetów Państwa klientów. Dlatego też zapraszam do składania zamówień.